Siemka, to znowu ja i proszę was o radę. Co mam wybrać? Bo mam takie trzy fajne lalki. O kurczę, się słabo, ale dobra. Przepraszam. Lusterki. Z głosówką. Fajna jest. Takie to. Ładna jest. Akurat jej można fajnie zdejmować. Bo... Um, no jakby się nie dało zdejmować te mm. To jest z serii Monster High. Monster High. Lubię to. Bo ludzi wizyczką. Mm. Czy może takim piesek, ten, ten piesek ma jakby taki postrzywany jest, ma zęby takie y, obrożę kolczastą i jeszcze y, na głowie takie te szprytki. No nie szprytki, to takie, no takie kolce. Um, Fran Frankenstein to się nazywa. Piesek jest całkiem niezły. Yy, ta jak się nazywa? K nie wiem. <laughs> Nie wiem za bardzo przeczytać. Mm, czy może o taką wybrać z takim nietoperzykiem? To jest yy, Dracula? <laughs> Przepraszam, zapomniałam jej imienia. Ym, to proszę was, piszcie i rady mi dajcie. Taka, taka czy tak. Mm, tutaj są jeszcze tak pokażę. Piszcie, co wy byście wybrali. Tak, tak, czy tak. Bo wiecie, nie mogę się zdecydować, ja niedługo będę wybierała lalkę. Takie są dostępne tylko w Anglii. <laughs> Nie tylko w Anglii, tylko oprócz Polski. Mhm. No i dlatego witam się was, <laughs> co mam. Piszcie.